Wysoki Wicemarszałku, Wysoka Izbo, drodzy koledzy i koleżanki. Jakiś czas temu został wprowadzony przepis zakazujący zadań domowych w szkołach podstawowych. M- moim zdaniem ten przepis jest absurdalny. Dlaczego? Już tłumaczę. Mamy teraz więcej przez to kartkówek czy wypowiedzi ustnych przy tablicy. I zadam, i zadam wam jedno proste pytanie. Co wolicie? Z- zrobić zadanie domowe w domu i dostać tam ewentualnie jakąś tam lepszą ocenę, czy, e, czy męczyć się na kartkówkach i to mo- może nawet i niezapowiedzianych, których, których no, zazwyczaj nie wychodzi nam to dobrze, no bądźmy poważni. E, jeszcze na przykład pod koniec roku mamy, chcemy poprawić sobie oceny. Było to możliwe poprzez zrobienie takiej prezentacji na przykład. A jak wiemy, takie prezentacje robiliśmy w domach. A co zostało nam zakazane? Zadania domowe. Dziękuję bardzo.
Warto zauważyć, że pan poseł przemawiał bez kartki.